Ze Związku Gospodarki Komunalnej, ja powiedziałem liczbę procentowo 98%, korzysta właściwie 100 i kosztuje nas wiemy ile. Czy nie warto zastanowić się nad przemodelowaniem i zastanowieniem się, czy nie warto pomyśleć nad innym rozwiązaniem, żeby zejść z kosztów? Tak dużych kosztów.
Czy pani radna odpowie, czy...
To znaczy, nie powiem, jeśli chodzi o cyfry, trzeba być ostrożnym. Nie wiem. Nie powiem, jaki procent mieszkańców powiatu chrzanowskiego korzysta z autobusów. W waszym związku jest łatwiej to powiedzieć, bo podpisują umowy.
Ale u was kupują bilety.
Tutaj no, kupują bilety, no więc właśnie mówię, to przeczytałam, ile mniej więcej, za ile się sprzedaje. To głównie najwięcej idzie biletów na przykład miesięcznych przez młodzież dojeżdżającą do szkoły. To jest raz. Jeśli chodzi, Tadeusz, o przemodelowanie. Tyle lat, co ja już jestem radną, to już nieraz się mówiono, jak to przemodelować i tak dalej. Pamiętam, że Chrzanów, były takie zakusy, że Chrzanów chciał wyjść z tego związku i chciał sobie to tylko swoją gminę obsługiwać, że no więc jakie były zakusy, zapędy i tak dalej, tak jak to policzyli, obliczyli, odliczyli, dodali, to się z tego wycofali. Co nie znaczy, że no, dyskutować można.
Dziękuję bardzo, pani radna. Czy jeszcze jakieś pytanie, czy już koniec? Dziękuję bardzo. W takim razie Związek Gmin Jurajskich, pan Piszczek Tomasz, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tak dużo porozmawialiśmy, więc ja postaram się jakoś tak w pigułce przekazać całe sprawozdanie, bo kilkanaście stron, łącznie z dokumentami, które chyba najbardziej interesują, czyli wykonanie budżetu, absolutorium itd., itd. Związek Gmin Jurajskich w tym roku też ma piękny jubileusz, bo 25 lat ta organizacja 37 gmin zarówno z Małopolski, jak i ze Śląska sobie sprawnie działa z wieloma sukcesami. No ale mówię, każde wydawnictwa, które są w tym roku wydawane, mają specjalne logo, są dedykowane właśnie temu naszemu jubileuszowi. Od stycznia do teraz mieliśmy 3 posiedzenia zarządu, w którym zasiadam w Związku Gmin Jurajskich w Ogrodzieńcu 3 lutego, 2 marca w Ogrodzieńcu i 14 kwietnia w Ogrodzieńcu. Również pierwsze zgromadzenie ogólne Związku Gmin Jurajskich 31 marca się odbyło w podkrakowskich Imbramowicach. O tyle ważne to zgromadzenie było, że jak mówię, Otwarto jubileusz 15-lecia działalności Związku Gmin Jurajskich. Przyjęto sprawozdanie z prac zarządu ZGJ z roku 2015. Przedstawiono wykonanie budżetu sprawozdania finansowego za 2015 rok. No i udzielono zostało absolutorium zarządowi Związku Gmin Jurajskich za okres sprawozdawczy. To są takie rzeczy. Te materiały tutaj, jeżeli chodzi o budżet, no jak tak skrótowo, na przykład co było w 2015, no wydaliśmy blisko 60 tysięcy publikacji płatnych, jak i bezpłatnych. Braliśmy udział w wielu targach, no sporo, że tak powiem, na tych targach żeśmy zdobyli. Można powiedzieć szczerze, że bardzo dużo udało nam się dzięki współpracy i to nawet dziwne, bo nie tyle Małopolskiej Organizacji Turystycznej, co Śląskiej Organizacji Turystycznej udało nam się, tutaj mamy taką mapę, można ją będzie, znaczy jest w Sokole Trzebińskim do darmo do wzięcia, jest około 200 tysięcy map, w których również Trzebinia Śląska została uwzględniona z atrakcjami turystycznymi, więc to też jest fajna sprawa. Dotychczas tych map wyszło ponad pół miliona. W tym roku już tej nowej mapy z naszą Trzebinią, bo wcześniej tam był label taki jakby no, z informacjami na terenie naszej gminy, więc myśmy za to nie brali ani grosza, a myślę, że znowu z pół miliona tej mapy będzie, więc to jest dosyć ciekawe. Co w tym roku takiego innego robiliśmy? Wiadomo, że Związek Gmin Jurajskich oprócz tego, że wydawnictwa, nowe wydawnictwa w tym roku już mamy, jeszcze tu pachnie tutaj farbą drukarską. Nowy przewodnik turystyczny Jurajska Kraina wyszedł dosłownie tydzień temu. Za tydzień już będzie do dostania w Trzebińskim Sokole. A że książka na pewno jest warta, powiem szczerze tak, że tutaj mam, pokazywałem przed chwilą panu burmistrzowi, te dwa wydawnictwa na ostatnich targach w Lop, nawet Trzebinia miała również swoje stoisko, ale Związek Gmin Jurajskich również, które wydaliśmy w zeszłym roku. To jest w sumie rzecz bez precedensu, bo w międzynarodowym konkursie wydawnictw turystycznych ta książka, czyli przewodnik krakowsko-częstochowski z Trzebinią, bardzo fajnie tutaj dostał pierwsze miejsce, a przewodnik rowerowy zajął drugie miejsce. Na kilkaset pozycji, więc tutaj można powiedzieć, że jakość tych naszych wydawnictw jest bardzo wysoka. Z nowych wydawnictw, które tutaj mamy, no już pewnie chyba Państwo sobie zwrócili uwagę, bo można wszędzie zobaczyć, w magistracie, w Sokole, w bibliotece w Trzebini, no będzie tutaj po komuniach również w Dworze Siewińskim przez cały rok jurajskie wydarzenia. Tutaj również jest, wiadomo, że są to wszystkie gminy, które są w Związku Gmin Jurajskich, ale Trzebinia na pewno jest dobrze tutaj w tych małych ulotkach i również w wydawnictwach, z tego względu, że możemy zobaczyć, jak coś się dzieje na przykład u nas, do nas na pewno przyjadą turyści tutaj, ale również możemy zobaczyć na terenie całej Jury, można się na przykład pewnymi imprezami lub wydarzeniami jakoś zainspirować.
Planujemy teraz, znaczy pracujemy. Myślę, że do wakacji ten album będzie, więc myślę, będzie to chyba też dobry prezent, powiedzmy, na Światowe Dni Młodzieży, może nie dla wszystkich, ale dla części, powiedzmy, pielgrzymów. To będzie album fotograficzny Barwy Jurajskich Dni i Nocy. W tej chwili no, pracujemy, tak jak skończyliśmy tą książkę, pracujemy nad tym albumem. Myślę, że on do końca czerwca wyjdzie, bo terminy mamy dosyć mocne. Związek Gmin Jurajskich teraz pracuje. Mamy już gotowy ten film dedykowany na Światowe Dni Młodzieży. Na pewno Trzebinia pewną pulę tych filmów dostanie. Ja tutaj walczę o tym, żeby ten film był też w języku francuskim, no bo mamy w wersji francuskiej, bo będziemy mieli pielgrzymów z Francji. To też już będzie na dniach. Co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? ZGJ po raz pierwszy chyba weźmie udział w tegorocznych Dniach Trzebini. Tutaj nie ma pana dyrektora Potockiego, ale już ustaliliśmy, że dla mieszkańców będziemy mieli kilka tysięcy darmowych materiałów. No, należymy do związku, wydaje mi się, że fajnie by było w jakiś sposób to też zaakcentować i korzystać z tego, więc będziemy obecni na Dniach Trzebini w sobotę. Będzie specjalne stoisko, nie dość, że będzie wystawa jurajskich skamieniałości, różnych takich rzeczy fajnych, to również te wszystkie materiały i płatne, i bezpłatne będą dla naszych mieszkańców tutaj dostępne. No w tej chwili to zapraszam tutaj do Sokoła w punkcie informacji turystycznej małopolskich. Można te wszystkie materiały dostać. Co jeszcze tutaj chciałem powiedzieć? Są zgody, już pan sołtys tutaj załatwił Bolęcina, są już zgody mieszkańców na wyczyszczenie tej skałki krasowej. Też zabiegam, żeby było to wyczyszczone przed Światowymi Dniami Młodzieży. Jeżeli się nie uda, no to na jesień. Mam nadzieję, że jednak będzie. No, co my tu jeszcze? No i taką propozycję złożyłem, myślę, że tutaj Państwu się spodoba, bo w tej chwili tak, powinniśmy się reklamować również jako Trzebinia naszymi potrawami regionalnymi, bo jesteśmy też mocni w tej chwili na listę dziedzictwa narodowego i Ministerstwa Rolnictwa wyszły na przykład kulajdy bolęcińskie, bodajże tutaj jeszcze wyszła buchta, to są takie kluski. No mamy te nasze ziemniaki po cabańsku, więc zaproponowałem, prawdopodobnie w przyszłym roku wyjdzie dedykowana jurajska książka kucharska. W tej chwili tam również będą zaznaczone na przykład imprezy, które będą na terenie naszej gminy, gdzie będzie można tych przysmaków skorzystać, także mam nadzieję, że tych turystów będziemy mieli coraz więcej. Kulajdy. No to myślę, że tak skrótowo, bo nie wiem, jeżeli Państwo są zainteresowani cyframi, działaniem i tak dalej, to zostawiam to tutaj Panu Przewodniczącym, bo tego jest już bardzo dużo, natomiast mówię, no, chciałem skrótowo, bo jeszcze tutaj mamy szpital i pewnie troszkę rzeczy będzie.
Dziękuję bardzo.
Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania Państwa macie do pana Tomasza? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do Rady Społecznej Szpitala Powiatowego. Proszę Panią Barbarę Pajek.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Społeczna Rada Szpitala odbyła co prawda dwa tylko spotkania, ale na ruchomym spotkaniu, jak wiecie Państwo, nie zatwierdziła planu finansowego na rok 2016. Bowiem w planie finansowym po raz pierwszy w jego historii pojawiła się informacja o istotnym zagrożeniu dla jego funkcjonowania. Przedstawiony plan wyraźnie mówił o postawieniu organu założycielskiego przed decyzją likwidacji, przekształceniu lub przeniesieniu z budżetu powiatu, poniesieniu z budżetu powiatu pokrycia straty wygenerowanej przez szpital. Plan zakładał stratę netto na przeszło 2 miliony, co jest o te 2 miliony wyższe od amortyzacji. A wiecie Państwo, że amortyzacja jest takim zabezpieczeniem płynności i funkcjonowania szpitala. Amortyzacja ta wynosi 5 milionów. Więc dokładnie analizując plan finansowy uznaliśmy, że jest przeszacowany, a przyjęte w nim założenia powinny być obiektywnie optymalne. W planie bowiem znalazło się wydatkowanie pewnych kwot i też tak nie może być, że w obawie przed wejściem nowych rozwiązań legislacyjnych i przed ich faktycznym uprawomocnieniem wprowadzanie takich kwot do planu jest nieporozumieniem. Chodziło o to, że dyrektor sobie tam dał kwoty odpraw przypuszczalnych, jeżeli weszłaby ustawa o zmianie przejścia na emeryturę. Nie może takich być, ponieważ jeszcze nie było tej ustawy. Później również do budżetu nie wniósł pieniędzy, które by otrzymał z nadwyżki wykonań, zabiegów lub przeprowadzonych operacji. Tego nie ujął. Z tym, że tutaj jeszcze muszę jedną informację powiedzieć Państwu, że szpital troszeczkę inaczej. U nas jest budżet do końca grudnia, prawda? Natomiast w tych jednostkach takich jak szpital, tam praktycznie taki faktycznie obliczenie tego budżetu jest po pierwszym kwartale. Jak już wszystko spłynie, wtedy można oszacować tak, jak ma być. Więc po dokładnej analizie budżetu na rok 2016 Rada nie przyjęła go i zobowiązała dyrektora do dokładnego przeanalizowania i naniesienia korekty planu rzeczowo-finansowego działalności szpitala na rok 2016. Co prawda taką korektę każdy z członków Rady otrzymał drogą mailową, ale w tym czasie starostwo powiatowe wysłało swoje plany Komisję na kontrol tej placówki. No i myślę, że po zapoznaniu się z opinią Rady i z tym wynikiem kontroli starosta odwołał z pełnienia funkcji dyrektora. Do chwili nowego powołania pełniącą funkcję dyrektora jest pani Alicja Dobranocka. Starostwo powiatowe, to się działo wszystko w lutym, więc starostwo powiatowe co prawda ogłosiło konkurs na dyrektora szpitala, który właściwie do tej chwili nie został rozstrzygnięty. Tam jeszcze był jeden punkt w statucie Społecznej Rady Szpitala, który mówił, że powinno się powoływać zastępcę przewodniczącego Rady. W zasadzie przez te wszystkie lata nie funkcjonował zastępca, ale w tym roku zgodnie ze statutem został wybrany i zastępcą przewodniczącego Rady został pan Marcin Karcz, którego również desygnowaliśmy na członka komisji konkursowej do starostwa. Chcę Państwa poinformować, że szpital prowadzi programy profilaktyczne. Są to profilaktyka w zakresie raka piersi i drugi jest etap rak piersi, etap pogłębionej diagnostyki. Rak gruczołu krokowego. Są również białe soboty, gdzie jest konsultacja bezpłatna z psychiatrą i psychologiem. Można również zrobić badania bezpłatne, bez skierowań na tarczycę dla kobiet i mężczyzn. Trzeba tylko telefonicznie, po prostu to oddaje się krew, bierze się krew do pobrania, trzeba tylko telefonicznie tam uzgodnić. Chcę również poinformować, że nasz oddział położniczy zajął 6. miejsce w Małopolsce w rankingu wszystkich oddziałów położniczych na terenie Małopolski. Drodzy Państwo, w związku z tym, że społeczeństwo się starzeje i coraz więcej ludzi starszych wymaga specjalistycznej opieki, co prawda były dyrektor planował otworzyć w naszym szpitalu oddział geriatryczny. Miał być ten oddział wyodrębniony z części oddziału ginekologiczno-położniczego z wytyczeniem odrębnego ciągu komunikacyjnego. Lekarze z oddziału wewnętrznego wyrazili chęć odbycia specjalizacji z geriatrii, ponieważ tych lekarzy jest naprawdę bardzo mało, sami wiecie, dostać się do Do specjalisty trzeba czekać bardzo długo i część lekarzy wyraziło chęć specjalizacji w ramach tak zwanej krótkiej ścieżki. Jeżeli mówię o specjalizacjach, to jest taka moja jakaś, nie wiem, uwaga, ale myślę i to zgłaszaliśmy, że jeżeli odbywa jakiś lekarz specjalizację w danym szpitalu, to powinno to być również zawarte w umowie, że ten lekarz powinien odpracować jeszcze ileś tam lat, ponieważ u nas jest tak, że lekarze robią specjalizację, za chwilę kończy specjalizację, dostaje intratną tam ofertę i znika z naszego szpitala.
A często i z kraju.
To jest, no, a często i z kraju. Drodzy Państwo, szpital nasz boryka się z wieloma innymi problemami. To już było nagłośnione. Skarżą się pacjenci na te sanitariaty. Pani dyrektor powiedziała, że nie ma na to pieniędzy. Zwróciła się do przedsiębiorców o pomoc. Jaki będzie odzew, zobaczymy. Kłopot ma również przychodnia POZ-u przy szpitalu ze zdobyciem na cały etat lekarza pediatry. Wiemy również, że aparatura diagnostyczna starzeje się, a chcemy być dobrze zdiagnozowani. Skończył się już okres jak gdyby spłaty naszego tomografu, <coughs> który jest nowoczesny, ale aparat rentgenowski wymaga wymiany. No i tu kolega jest szefem tego wydziału, sam może powiedzieć, że koszt takiej wymiany jest prawie około 1 000 000 złotych. Jest to dosyć duża kwota. Też wiecie Państwo, że szpital się wzbogacił o karetkę specjalistyczną, z tym, że tam na tą karetkę województwo dało 3/4, 1/4 dał powiat. Bardzo krótko w tym wystąpieniu, nie będę przedstawiała cyfr oddziałów i ilość przyjętych pacjentów. Myślę, że przyjdzie nowy dyrektor, zobaczymy, czy zaakceptuje ten oddział geriatryczny, ponieważ on jest rzeczywiście potrzebny. No i zobaczymy, co będzie dalej się działo. Na dzień dzisiejszy plan, jeżeli przyjmiemy ten, który przedstawił ten drugi plan naprawczy, który przedstawił dyrektor Kłos, gdzie zniwelował te wszystkie uchybienia, które myśmy tam mu wytknęli, no to wtedy będę mogła mówić o planach. W każdym razie Budżet jest tak skonstruowany, że nie będzie za dużo remontów, rozwoju jakiegoś. Są przekazywane pieniądze na bieżące potrzeby, na bieżące doposażenie w sprzęt wymagający specjalizacji na różnych oddziałach. I na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć tyle. Zobaczymy, co zostanie tym dyrektorem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie? Proszę bardzo.
Mam pytanie, jeżeli Pani Przewodnicząca pozwoli.
Proszę bardzo.
Byłem ostatnio, no nie ostatnio, bo pół roku temu pacjentem tego naszego szpitala, o mało co mi nerki nie ujęli, bo już przygotowany był blok operacyjny i miał do mnie pretensje pan ordynator, że się w ogóle sprzeciwiam, no ale jakoś mam tą drugą nerkę i dobrze, że nie pozwoliłem sobie tej nerki wyciąć. Ale ja chciałbym zapytać w imieniu tych, którzy do tego szpitala na różne interwencje przyjeżdżają. Kiedy wreszcie, chociaż w minimalnym stopniu, poprawi się obsługa dyżurów na pogotowiu? To, co się dzieje, jest skandaliczne. Potrzebowałem po prostu pomocy i czekałem 4 godziny. Lekarzy ściąga się z oddziału, odrywa się ich od chorych, żeby, ja nie wiem, żeby było taniej, żeby było lepiej, żeby było śmieszniej. Po 4-5 godzin, a rekordy są 8 godzin na pogotowiu. No na litość boską. Tak nie można dalej tolerować tego typu nagłej, doraźnej pomocy. I to się nic nie zmienia. Trzeba dziadków zmienić stamtąd. Tam po prostu lekarze nie nadążają nad realizacją tego, do czego są powołani jako pogotowie. I prosiłbym tutaj, Basiu, ciebie, żebyś po prostu zwróciła uwagę na to. No nie możemy udawać, że nie widzimy tego, bo jest to po prostu naprawdę już skandaliczne. To się musi radykalnie zmienić. I trzeba takie zadanie nowemu dyrektorowi po konkursie postawić, aby pogotowie było rzeczywiście szybkie, sprawne, bo ludzie tam przyjeżdżają w nagłych przypadkach.
Mówimy o SOR-ze. Mówimy o SOR-ze.
O SOR-ze, przepraszam, no bo pogotowie jest nie od tego. O SOR-ze, mówię o SOR-ze. Żeby tam po prostu to było szybko, sprawnie udzielana pomoc, a nie czekanie. No chodzą tam, jedna pielęgniarka od godziny 18 gdzieś się tam kręci, no rany boskie święte. No, a już jak lekarz mówi, proszę pana, tu pana nie będę na USG brał, bo to jest maszyna z 50. lat, chodźmy na górę, no to ja już sobie wyobrażam, jak człowiek może prosić o pomoc.
No przecież nie może tak być, żeby USG było stare, na którym nic nie widać.
No nie może być.
Nie, a jak to niemożliwe?
Nie ma takiej, nie ma.
Gdzie nie ma takich?
W szpitalu.
Nie ma takiej.
Proszę zobaczyć na sorze w tym pokoju po lewej stronie, gdzie jest USG. Facet mi robi USG i mówi, proszę pana, na tym USG ja panu nic nie zobaczę, idziemy na chirurgię i tam będzie aparat, bo mam nowoczesny aparat, tam mogę pana dopiero zdiagnozować. Mówię to z autopsji, a to nie jest tylko mój przypadek. Naprawdę nie są ludzie zadowoleni z obsługi, z tego szybkiego załatwiania nieraz poważnych dolegliwości, które powinny być szybko zdiagnozowane.
Ja powiem tak, SOR jest w ogóle taką newralgicznym oddziałem. Bez przerwy to monitujemy, że ludzie są niezadowoleni z obsługi. Natomiast dyrektor Kłos miał w planie zmiany i te zmiany następują, one co prawda następują bardzo powoli. Wiecie też Państwo, że są segregacje kolorami, kto jest w pierwszej kolejności. Jak sobie załatwisz pogotowie, to cię od razu przywiozą na wózku i jesteś w pierwszej kolejce, reszta po prostu stoi. Ja sama byłam świadkiem, korzystając z SOR-u, jak matki z dzieckiem czekały bardzo długo na wizytę lekarza. Zmienia się to, powolutku to się zmienia, z tym, że trzeba również powiedzieć, że po południu zamiast iść do POZ-u, ludzie korzystają z tych SOR-ów, z takimi nieraz banalnymi sprawami przychodzą i to też trzeba przyznać. Wiemy, że obsługa tego SOR-u wymaga poprawy. Cały czas to monitujemy. Zobaczymy po zmianach.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan Ludwikowski.
W pełni tu pani przewodnicząca i koleżanko radno podzielam tu mój głos mojego kolegi Stefana, ponieważ daję przykład. W listopadzie ubiegłego roku moja matka liczy sobie aż 95 lat. W pełni jest dość zdrowa, chodzi sama, obsługuje, pełna świadomości jest. No oczywiście po jedzeniu jakieś bóle tam dostała. Zawiozłem matkę w pół do jedenastej przed południem i na oddział ją zaprowadziłem, no już wszyscy spali, było po 22. No to są naprawdę kpiny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos w tej sprawie?
Macie która spalona?
To w takim razie dziękuję bardzo za informację.
Proszę bardzo, Powiatowa Rada Zatrudnienia, pan Józef Dziedzic.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Przedstawię stan bezrobocia w gminie Trzebinia na koniec pierwszego kwartału 2016 roku.
Proszę o spokój.
Według stanu na dzień 21.03.2016 roku w Powiatowym Urzędzie Pracy w Chrzanowie zarejestrowanych było 5310 osób bezrobotnych. Liczba bezrobotnych ta była niższa o 793 osoby niż w analogicznym okresie 2015. Taka sama sytuacja dotycząca spadku poziomu bezrobocia miała miejsce w gminie Trzebinia na koniec pierwszego kwartału 2016. Liczba bezrobotnych w tej gminie wynosiła 1520 osób i była niższa niż na koniec kwartału 2015 o 302 osoby. Na koniec marca 2016 roku wskaźnik stopy bezrobocia liczony dla powiatu chrzanowskiego osiągnął poziom 12,6%, co w porównaniu do marca 2015 oznacza spadek o 1,8 punktu procentowego. Stopa bezrobocia dla województwa małopolskiego wynosiła natomiast 8,5%, a dla kraju 10%. Z terenu gminy Trzebinia na koniec marca 2016 w ewidencji odnotowano 150 osób dotychczas niepracujących, 95 zwolnionych z przyczyn zakładu pracy, a 196 posiadających prawo do zasiłku dla bezrobotnych. Kategorie te uległy następującym zmianom w porównaniu do analogicznego okresu sprawozdawczego 2015. Liczba osób dotychczas niepracujących zmniejszyła się o 65 osób. Liczba zwolnionych z przyczyn dotyczących zakładu pracy zwiększyła się o 55 osób. Liczba posiadających prawo do zasiłku zmniejszyła się o 45 osób. Od początku roku 2016 z terenu gminy Trzebinia zarejestrowano 551 osób, to jest o 64 osoby mniej niż w analogicznym 2015. Natomiast w takim samym okresie czasu z ewidencji Urzędu Pracy wyrejestrowano 473 osoby.
Proszę o ciszę.
Natomiast z ewidencji wykreślono 473 osoby, które porzuciły pracę. Nadal jest to główna przyczyna wyrejestrowania się odpowiednio przed 2015 do 2016 roku. Ponadto od początku 2016 roku z terenu gminy Trzebinia 5 osób podjęło prace interwencyjne, jedna osoba otrzymała dotację na rozpoczęcie działalności gospodarczej, 5 osób podjęło pracę w ramach refundacji kosztów zatrudniania bezrobotnego, jedna osoba podjęła pracę poza miejscem zamieszkania w ramach bonu na zasiedlenie, jedna osoba podjęła pracę w ramach bonu Zatrudnia nowego. Jedna osoba podjęła pracę w ramach dofinansowania wynagrodzenia za zatrudnienie skierowanego bezrobotnego powyżej 50 roku życia. 16 osób rozpoczęło szkolenie, w tym 5 w ramach bonu szkoleniowego. 40 osób rozpoczęło staż, w tym 4 osoby w ramach bonu stażowego. 6 osób podjęło pracę w ramach refundacji części kosztów poniesionych na wynagrodzenia, nagrody na składki na ubezpieczenie społeczne dla bezrobotnych do 30 roku życia. Na koniec marca 2016 roku w ewidencji Powiatowego Urzędu Pracy w Chrzanowie najliczniejsze grupy z terenu Trzebini stanowiły osoby długotrwale bezrobotne 839 osób, osoby do 30 roku życia 431 osób, osoby powyżej 50 roku życia 420 osób. Większość bezrobotnych zamieszkujących gminę Trzebinia pozostają w ewidencji Urzędu Pracy to osoby, które wcześniej pracowały zawodowo. W końcu marca 2016 roku zbiorowość ta liczyła 1370 osób. I teraz przedstawię działalność Powiatowej Rady Zatrudnienia w roku 2016. Na posiedzeniu w dniu 2 lutego 2016 roku Powiatowa Rada Zatrudnienia pozytywnie zaopiniowała projekt planu podziału środków Funduszu Pracy na finansowanie fakultatywnych zadań na rok 2016, projekt planu podziału środków Funduszu Pracy na finansowanie programów na rzecz promocji zatrudnienia, łagodzenia skutków bezrobocia i aktywizacji zawodowej.